Taką maszynkę, pompę spalinową sobie kupiłem. Tam jest wąż włożony do rowu. Do czarnej sący. A tu jest wąż do beczki. sześćsetki. Będziemy ciągnąć. Nie wiem, czy to pójdzie w ogóle, jak to będzie szło. Zobaczymy. I będę widział, jak to idzie. Poszła woda. Poszła woda już. Idzie, idzie, idzie woda. Poszła woda. Telefon wypadł jak zwykle. Kurde, fix, no. Poszła woda, już się leje. Jak naładuję? Aż wiekiem ruszą. A. O. Ale ładuje, ale ładuje. Kurde, czekałem, kiedy już się skończy. No, zobaczymy. Tam przechodzi. Dużo oleju musi być. Ładuje. Ładuje. sześćset litrów napompujemy i będzie dobrze. O, elegancko, kurde. Moment, poszła woda.
No, znowu ciągnę wodę. Napompuję wodę i będzie dobrze. Wiadomo, paliwo z olejem, jest dużo oleju. Na dwie i pół litry trzeba setkę oleju dawać. To jest nowa pompa, więc nie ma lipy, żeby się silnik nie zatarł w niej. Chwilę będzie chodziła. Moment będzie szło, popatrzcie się. Stojak stoi, ale elegancko woda pompuje, kurde. No. Woda idzie jak trzeba. I no paliwo ruszo. Na pół gwizdka chodzi, nie na cały. No. Dobrze chodzi. Idziemy zobaczyć, ile jest już. Stojak gotowy. Wąż jednocalowy, drze jak trzeba. Kurde, nie myślałem, że tak jedna po... jednocalowa wąż będzie dała tą wodę szybko. Szczerze powiem. Już prawie połowa jest. Połowa beczki już jest. No. Tyle. Nowa pompa sprawuje się elegancko. Znowu będę ciągnął wodę podlewania, bo sucho jest strasznie. Także nie ma czasu na to. Na razie wszystkim.